Hej, hejo, mam na imię Iwona i zapraszam Was dziś na nowy filmik, na nowy vlog. Mam nadzieję, że Wam się spodoba z kilku najbliższych dni. Ja dopiero co wstałam, poleciałam też już po żetony i po pralkę, bo mam dzisiaj pranie, bo muszę zrobić pranie po wycieczce. No i cóż, lecimy z tym dzisiejszym dniem. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. W sumie nie tylko dzisiaj, ale jeszcze z jutrem, może z czwartkiem, może z piątkiem. <laughs> Zobaczymy, jak to poleci to nagrywanie. Po prostu z kilku najbliższych dni przed majówką. No i cóż, lecimy robić pranie. A jak Wam się podoba, to łapka do góry, zawsze zostańcie ze mną na dłużej. Hejo, ja już zrobiłam pranie, teraz w sumie lecę pod prysznic, bo wczoraj wieczorem mi się nie chciało go wziąć, więc teraz lecę. I w sumie później po prysznicu muszę zacząć ogarniać rzeczy na ten tydzień, bo mam strasznie dużo zaległości mi się zrobiło troszkę przez wyjazd. W czwartek mam wejściówkę, mam dwa tematy do przerobienia, których jeszcze nie zaczęłam, więc trzymajcie kciuki, żeby mi się udało, ale no to za chwilę do tego się zacznę, przysiądę. I na piątek mam taką dość dużą część projektu, ale sami mi powiedzieli, że jakby coś to po prostu odciążą mnie z części, więc spoczko. O, jeszcze muszę wysłać tekst na prezentację, którą mamy w czwartek, a która zostałam tak wrzucam po prostu tygodnia na tydzień. Więc mam nadzieję, że wszystko się uda, ale jutro mam cały dzień wolny, więc jutro mogę nad tym wszystkim po kolei siedzieć od rana do nocy, aż po prostu tego nie skończę. Taki mam plan. No a dzisiaj zajęcia, nauka, mecz, <laughs> zaliczenie, bo mamy takie małe mini zaliczenie dzisiaj jedno z jednej części, na które też jeszcze muszę przygotować, no i ogarnięcie jednej rzeczy. Więc będzie ciekawie. Już sobie zrobiłam kawę, bo będzie potrzebna. Bye bye. W ogóle ja lecę na WF już teraz, bo mam od 9:45, ale wróciła moja współlokatorka i przywiozła mi smakołyki z Białorusi. Tutaj mam przeróżne słodycze, bo właśnie poprosiłam ją, żeby mi jakieś cukierki przywiozła, bo mają po prostu je przepyszne, zawsze je uwielbiam. I przywiozła mi też prezent urodzinowy. Mam ciasteczka i mam album do wyklejania zdjęć, więc o mój Boże, super. Bardzo się cieszę. I w ogóle przyjechała wcześniej niż mówiła, <laughs> to też jest niesamowite. No ale ja muszę lecieć na WF. Więc cóż, ja lecę i nie mogę się, po prostu cieszę się, że jest tutaj <laughs> już ze mną, bo nie będę sama. No dobra, a ja lecę na WF, bo my się nie możemy spóźniać ani sekundy, więc żeby się nie spóźnić, lecę.
Byłam na ekspresowych zakupach po WF-ie, po prostu żeby mieć coś jeść na te najbliższe dni, bo w piątek już do domu wracam. Kupiłam jakieś płatki owsiane, najtańsze jakie były, <laughs> łaciaty, masło orzechowe, bo <laughs> zachciało mi się, muler miś na zapas, bo był na promocji, kefir, bo też był na promocji, w sumie 4 jabłka, poszłam po jabłka, kupiłam więcej, banany i tutaj jakiś ser taki po prostu w plasterkach i wodę. Więc to są moje zakupy. A ja teraz lecę zrobić sobie owsiankę na drugie śniadanie i mam za chwilkę zajęcia, więc będę lecieć na zajęcia. Znaczy zdalne. Hejo, zmierzam właśnie na Wydział Nauk Ekonomicznych do koleżanki, bo dzisiaj tam sobie siedzi w jakimś stoisku i stwierdziłam, a odwiedzę, przy okazji porozmawiamy sobie, bo się dawno nie widziałyśmy, więc lecę. Hej, hejo, jest już środa, godzina 23:30 i ja jestem właśnie w trakcie przygotowywania prezentacji, to takiej krótkiej, po prostu mam półtorej minuty na to. Już wcześniej slajdy przygotowaliśmy, teraz tylko właśnie to ubrać słowa, co chcę jutro powiedzieć. Ja tak nigdy nie robiłam, ale po prostu stwierdziłam, dobra, to teraz sobie pierwszy raz faktycznie spiszę, bo mogę mówić tylko tyle, a tyle konkretnie minut. Ja do Was wczoraj nie mówiłam nic później, bo <laughs> leciałam szybko na mecz na Orliki. Wygrałyśmy z dziewczynami i później po meczu od razu leciałam na zaliczenie ze statystyki, bo miałam całą godzinę zaliczenie z histogramu i tam z analizy danych. I w sumie chyba go zdałam, tak mi się wydaje, jeszcze nie mam wyników, ale zobaczymy. A później poszłyśmy z moją współlokatorką Ariną <laughs> po prostu trochę potańczyć, bo nie widziałyśmy się dawno i stwierdziłyśmy, a to jeden wieczór możemy. I właśnie przez to dzisiaj prawdopodobnie <laughs> przez większość nocy nie będę spać, bo mam na jutro tę prezentację i mamy jeszcze przygotować podwójny materiał na zajęcia, na ćwiczenia. I jutro jeszcze mam spotkanie z koła naukowego, na które jeszcze nic nie przygotowałam, a mamy dwugodzinny wykład do obejrzenia, więc za chwilę zabieram się za oglądanie tego. I dodatkowo <laughs> na piątek też będzie ciekawe, też jutro będę siedziała cały dzień w książkach, żeby przygotować materiał, więc dużo nauki, tak mnie czeka. I właśnie dzisiaj też jeszcze musiałam, byłam na jednym spotkaniu, później musiałam na wydział jechać, mimo tego, że nie miałam zajęć, też mieliśmy dzisiaj konsultacje takie grupowe i cały czas po prostu <laughs> dużo rzeczy się dzieje i nie było kiedy tego ogarnąć, więc teraz to robię. No i w sumie lecę, bo nie mam czasu, jestem zmęczona, już wypiłam jedną kawę, druga już mi stygnie. I będę właśnie jeszcze jeść ciasteczka z Białorusi, które mi Alina przywiozła. Są bardzo dobre, są w ogóle inne, nie ma takiego smaku w Polsce, nawet nie wiem, do czego to porównać za bardzo. Po prostu. A teraz lecę, do zobaczenia później.
Hej, hejo, jest dzisiaj czwartek, 18:30. Ja wróciłam z zajęć już jakieś 3 godziny temu, w sumie niecałe, bo po 16 było jak wróciłam, bo tam jeszcze musiałam jedną rzecz załatwić. Dzisiaj też mieliśmy kiermasz ciast, więc chwilę siedziałam przy ciastach z naszą przewodniczącą wydziału. I w sumie miałam zajęcia. Ja miałam też dzisiaj pierwsze spotkanie takie prawdziwe z koła naukowego, co coś robiliśmy. Mieliśmy dyskusję na bardzo ciekawy temat, na kryzysy w przechodzeniu z etapów na etap w naszym życiu, które są takie w sumie jest 8 głównych etapów. To było z psychologii poznania, my jeszcze jej nie mamy. Psychologii poznania rozwoju i po prostu taki trochę wyrównawczy dzisiaj mieliśmy spotkanie, żeby po prostu pierwszy rocznik <laughs> zaczaił, o co chodzi, a drugi, żeby sobie powtórzył te informacje. I było świetnie, bardzo się cieszę, że poszłam, bo myślałam nie iść tak naprawdę, bo spałam dzisiaj w nocy 4 godziny, <laughs> a to jeszcze musiałam tutaj obejrzeć wykład ten 2 godziny na dzisiejsze to spotkanie. Po czym potem miałam wejściówkę i w sumie udało mi się, bo nauczyłam się kilku rzeczy i te rzeczy były, <laughs> więc miałam pierwszy raz ogromne szczęście. Cieszę się z tego. I w sumie teraz robię moją część projektu, na którą mam ją złożyć jutro, ale to jest tak skomplikowane, tak ciężkie, trudne dla mnie. Ja to próbowałam robić już od 2 tygodni i to cały czas odkładałam, bo po prostu nie rozumiałam, jak to zrobić. I tak krok po kroku coś tam próbuję, ale jest to trudne. I myślę, że teraz może się chwilkę zdrzemnę, chociaż <laughs> raczej wątpię, bo zrobiłam sobie drugą kawę. Za chwilę może poproszę współlokatora o kawę z ekspresu, bo mam ekspres w pokoju, żeby po prostu się pobudzić, zrobić to i spać, bo jestem strasznie zmęczona. Ogólnie wracam do domu chyba jutro albo w sobotę, jeszcze nie jestem pewna. I dostałam też dzisiaj od moich koleżanek, pozdrawiam, Zuzia i Oliwka, dostałam prezent urodzinowy, bo nie widziałyśmy się od soboty, dzisiaj było pierwszy raz. Pokażę Wam, co dostałam w ogóle. Ojejciu, jestem tutaj prześwietlona, a to już wiem, z czego się Alina śmiała, że moje całe łóżko jest po prostu w słońcu. Dobra, siadam na podłodze, niech będzie. Dzisiaj była myta, się śmiejemy z Aliną, że dzisiaj posprzątałyśmy cały pokój. Posprzątałyśmy. Więc tak, tutaj jest paczka, którą dostałam na urodziny. Może zmienię po prostu kadr, żebyście lepiej widzieli. Właśnie dostałam od moich koleżanek z rocznika, więc się bardzo cieszę i już Wam pokazuję, co tam dostałam. Okej, jak widzicie, jest pięknie zapakowany, piękny papier, po prostu no przecudnie. I tutaj, jak widzicie, mam w środku masło orzechowe, bo ja uwielbiam masło orzechowe. Zawsze wszędzie go mogę jeść w ogromnych ilościach, więc dostałam masło. Tutaj ciasteczka owsiane, też na pewno akurat te lubię, więc się cieszę.
Do tego dostałam krem Slav arbuzowy, jest przepiękny zapach i jest bardzo fajny, taki, że szybko się wchłania. I dostałam ręcznie wyszywaną torebkę, bo właśnie Oliwka, moja koleżanka, szyje. Wcześniej od niej kupiłam pluszaka dla mojego bratanka, a teraz z niej wyszyła taką piękną, cudowną torebkę ze stokrotkami. W ogóle nie mogę się zachwycić, ona jest przecudna, więc dostałam ręcznie szytą torebkę, jestem zachwycona. I <laughs> już chyba powinnam zastanawiać się, co dla Oliwki na prezent wymyślić i dla Zuzi, bo ja nie mam umiejętności artystycznych, manualnych, ale po prostu Oliwka przecudne rzeczy robi, więc dostałam taką torebkę, na pewno będę w niej chodzić i jest przepiękna. I w sumie coś wyczułam, że coś ze stokrotkami będzie, ale nie wiedziałam co, bo raz się właśnie Oliwka pytała, czy wolę stokrotki, czy słoneczniki, a ja jej po prostu pokazałam naszyjnik, bo wtedy miałam naszyjnik z stokrotkami, że stokrotki, stokrotki uwielbiam. Dobra, bo się rozgadałam troszkę. Dzisiaj mam wolny wieczór, nigdzie nie idę, więc się cieszę. Wczoraj byłam na piłkarzykach, mieliśmy turniej piłkarzyków, nie wiem, czy Wam mówiłam, czy nie. Mój wydział przegrał, więc nie przechodzimy do finałów. Mówi się trudno <laughs> i tyle, ale chociaż wystawiliśmy drużynę. No i cóż, ja lecę robić ten projekt, chociaż mi się nie chce. Chciałabym pójść spać, ale lecę pić kawę i lecę robić zadanie, żeby po prostu już mieć to z głowy. A też powiedziałam mojej grupie, że do 22 im podeślę to, co mam, więc muszę iść to zrobić. Lecę, bye bye, do zobaczenia później. Nie zostawiajcie sobie rzeczy na ostatnią chwilę. To jest tak naprawdę pierwsze od dawna, jak ja sobie zostawiłam aż tak dużo rzeczy na ostatnią chwilę. Po prostu przez mój wyjazd weekendowy trochę nie ogarnęłam. Trochę wcześniej też miałam dużo rzeczy na głowie i po prostu teraz cierpię na brak czasu na cokolwiek. Więc mam nadzieję, że w maju w WCK troszkę odpocznę, chociaż troszkę. Zobaczymy, jak to będzie, bo zastanawiam się, czy w ogóle do domu wracać, bo mam dużo nauki. I też w sumie jak będę w domu, to chciałabym do Krakowa pojechać i do Bielska pospotykać się ze znajomymi. Zobaczymy, co to będzie. Bye bye. Ogólnie miałam świetny pomysł, jak nie robić mojej części pracy domowej, teraz tylko odwrócę w czasie. Chciałam zadzwonić do mojej siostry i z nią pogadać. Tylko że <laughs> nie udało się. Bo moja siostra jest na spotkaniu z przyjaciółką i powiedziała, że no w sumie to mnie też wyciągnęła, też miałam robić coś tam, ale mi się nie chciało, więc poszłam. I no, więc lecę robić.
Ale ogólnie moje zdolności myślowe są teraz na poziomie 10%, mi się wydaje. Źle. Lecę. Bye, bye.
Hejo, jest piątek o 7 rano, ja wstałam jakieś pół godziny temu i w sumie wybieram się już na uczelnię, bo jeszcze muszę skoczyć do ksera. Biorę dzisiaj moją torbę, którą dostałam od dziewczyn. Jestem zachwycona, tylko nie wiedziałam, jak się brać, więc brałam się tak na luźno, bo nie mam dzisiaj ochoty na nic innego. Lecę na dwa zajęcia, bo następne dwa mam odwołane, ale później o 13 mam spotkanie, na które muszę być online jako po prostu przedstawicielka studentów <laughs> na moim wydziale. No i cóż, dzisiaj nie wyglądam zbyt dobrze, urokliwie, ale takie życie, ja się tym nie przejmuję. Idę dopić do końca herbatę, <laughs> ubrać skarpetki, buty i lecę do ksera i na zajęcia. No więc lecimy z tym kolejnym dniem, z piątkiem. I dzisiaj też wracam do domu, stwierdziłam, bo miałam tutaj zostać do jutra rana, bo miałam się umówić ze znajomymi na wieczór, ale jednak stwierdziłam, że <laughs> mogę się z nimi umówić wtedy, kiedy tu po prostu jestem, a nie w jedyny weekend, kiedy mogę wrócić do domu na kilka dni dłużej, bo jednak mam dość długą drogę do domu, 9 godzin. To nie jest, że tak hop i będę już na Śląsku. No i po prostu stwierdziłam, że odpuszczę i tyle. No i cóż, ja zmykam, do zobaczenia później.
Okej, hej, hejo, ja weszłam do pokoju. Robię sobie właśnie obiad, w sumie obiad taki bardziej śniadaniowy obiad, bo robię omleta z tym, co miałam w lodówce, żeby po prostu dojeść to wszystko, co tutaj mam. Mam z Aliną, ona tam później doje resztę, ale po prostu tylko to miałam, żeby coś takiego przekąsić przed wyjściem. Zaczęłam też już się pakować, biorę dość sporo książek, żeby po prostu jak najmniej mieć ich później tutaj, <laughs> bo jednak tego jest dość sporo rzeczy. I za chwilę mam spotkanie, tam jeszcze chcę poczytać rzeczy, muszę materiał poczytać na to spotkanie, żeby wiedzieć, czy jak tam coś będę chciała wziąć głos po prostu jako przedstawiciel studentów. No to zobaczymy, jak to się potoczy. No i w sumie ja lecę się pakować, bo <laughs> nie wiem, co zabrać, bo chcę już po prostu tutaj zostawić sobie jak najmniej rzeczy na później, więc lecę. Do zobaczenia później. Hej, hejo, jest sobota po południu. Ja wróciłam do domu około godziny 13, 14 mniej więcej.
<laughs> I w sumie poszłyśmy z mamą spać tak mniej więcej około 15. I tata do nas dzwonił, bo miałyśmy dzisiaj grilla robić, znaczy robimy grilla, <laughs> tylko że my spałyśmy. I troszkę nam się to przedłużyło w czasie, więc zaczęliśmy dopiero teraz grillować, <laughs> dlatego lecę robić herbatę, przygotować jakiś chlebek, jakąś sałateczkę. Jestem taka zaspana, nie wiem, co się w ogóle dzieje, chcę iść spać, a nie grillować, <laughs> ale w sumie ostatni dzień kwietnia, piękna pogoda, wykorzystujemy ten majówkowy czas. I mam nadzieję, że taki vlog troszkę z całego tygodnia tak naprawdę Wam się podobał. Jak tak, to łapka do góry, zapraszam, zostańcie ze mną na dłużej. A ja teraz lecę do rodzinki, spędzić z nimi te kilka dni, które jestem w domu. W sumie mam w planie być cały tydzień w domu. <laughs> Mam nadzieję, że mi się to uda, że nic mi nie wyskoczy i że nie będę musiała nagle wracać do Olsztyna, bo też tak czasem po prostu może być. No i cóż, ja lecę. Mam nadzieję, że wasza majówka też była udana, że była dobra <laughs> i że byliście zdrowi. Ja mam nadzieję, że będę zdrowa, a nie że będę chora, bo dzisiejsza droga trochę dała mi się w kość, w znaki. I po prostu wiem, że będę dzisiaj w nocy spać długo.